200 dni na hardkorze, dokładnie tyle będziecie mieli, mam nadzieję, przyjemność dzisiaj obejrzeć. Witam wszystkich bardzo serdecznie, moi kochani, dzień dobry. Na początek oczywiście strzelcie łapkę w górę, pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem na kanale, aby następne odcinki was nie ominęły, ponieważ pamiętajcie, że co środę jest odcinek z osiągnięć, a co sobotę jest odcinek z UHC, także subskrybujcie kanał, strzelajcie łapki w górę. Ja oczywiście zachęcam was do oglądania i mam nadzieję, że te pół godzinki, które jest przed nami, miło spędzicie, bo naprawdę dzisiaj działo się mega, mega sporo. A no i na koniec zapraszam na mojego Discorda oraz na Twitcha, na którym są codzienne live'y. Wbijajcie, wszystkie linki w opisie, lecimy z odcinkiem. Jeszcze jedno info, bo oczywiście się rozgadałem i bym zapomniał, jeżeli ty albo ktoś z twojej rodziny, może twój tata, wujek, kuzyn, brat, lubicie content związany z motoryzacją, to zapraszam was bardzo serdecznie do pierwszego linku w opisie, ponieważ gościnnie wziąłem udział w odcinku na kanale Motozając, na którym to pokazywałem swój samochód, ogólnie troszkę o nim opowiadałem, także jeżeli was interesuje, czym się wożę na co dzień i jak to w ogóle wygląda i jak ten odcinek wyszedł, to serdecznie was zapraszam, bo wraz z tym odcinkiem, który teraz oglądacie, tamten odcinek również pojawił się o 16, więc zapraszam serdecznie, wbijajcie, oglądajcie, no i możecie również w komentarzu dać znać, że wbiliście ode mnie. No i co? Lecimy z odcinkiem. Jak na pewno pamiętacie, w ostatnim odcinku zakończyliśmy nasze zmagania z zapoczątkowaniem budowania farmy w Netherze, oczywiście farmy złota, abyśmy mieli jeszcze więcej złotych jabłek, złote bikony, no i oczywiście złoto na jeszcze inne projekty, o których oczywiście na razie wam mówił nie będę, ale wszystko jest w planach. No ale oczywiście, jeżeli chcemy robić farmę złota, no to co jest nam potrzebne najbardziej? Oczywiście magma, dlatego po raz kolejny musiałem się udać do Netheru, aby zdobyć jej po prostu jeszcze więcej. Gdyż jak się okazało, to wszystko, co zebrałem, jeżeli chodzi o tą pierwszą magmę, starczyło nam tylko na pierwszą warstwę i jak policzyłem sobie, ile tego jeszcze będziemy potrzebowali, no to po prostu złapałem się za głowę i mówię, dobra, lecę. Dlatego jak widzicie, minęły 3 dni. Ile potrzebowałem, tyle zebrałem, 4 pełne shulkery oraz jeszcze jeden cały ekwipunek, więc prawie 5 pełnych shulkerów. Tutaj jeszcze szybciutki gaścik, zawsze jakaś łezka wpadnie. Gdybyśmy w przyszłości chcieli sobie jakieś end kryształy robić, na pewno się nam ta łezka przyda. No i dobra, lecimy do naszego portalu. Jak pamiętacie, zrobiliśmy go oczywiście na tamtej górze, aby mieć osobny portal właśnie nad Nether. Wszystko oczywiście było w tamtym odcinku, dlatego jeżeli nie oglądaliście, to polecam bardzo serdecznie sobie go oczywiście obejrzeć i nadrobić, żeby później nie było jakichś nieścisłości. No i dobra, budowa platform trwa dalej. Dwie pierwsze zostały zbudowane. Postanowiłem jeszcze na początku, że między nimi miało być to takie jakby, no sami widzicie, taka przerwa, abyśmy mogli sobie zrobić strugę lawy, która będzie nam dostarczała te pigliny, ale finalnie postanowiłem, że lepiej będzie bez tego, dlatego robimy sobie platformy, na które będą upadały nasze pigliny. Tak, to są zombifikowane pigliny, pigmany to były kiedyś, teraz są to pigliny, proszę się mnie nie czepiać. Z tego, co mi się wydaje, to chyba mówię dobrze, ale jeżeli nie, to oczywiście mnie poprawcie. No i dnia 156, jak widzicie, farma sobie już pięknie działa. Wszystkie platformy zbudowane, 24 jajka żółwia użyte, wszystko zrobione. Teraz tylko pozostaje zabudować naszą farmę od góry oczywiście szkłem.
Po pierwsze, dlatego, aby nie respiły nam się gasty, a po drugie dlatego, że dzięki temu również na ostatnim poziomie respi się mniej, o ile nawet nie w ogóle magma bloków, ale ogólnie chodzi o gasty, ponieważ dzięki temu szkłu nie respią się gasty. I mówię o tym dlatego, że wiele osób wykonuje podobne farmy z poradników, nawet nie wiedząc, po co tak naprawdę jest to szkło, więc tutaj właśnie lecę do was z wyjaśnieniami. Jest to po to, aby nie było właśnie tych pieprzonych gastów, dlatego wszystko pięknie zrobione. Oczywiście, jeżeli chodzi o farmę, jest ona w 100% mojego autorstwa, no na pewno takiej farmy nigdzie jeszcze nigdzie nie widzieliście, ponieważ zrobiłem farmę w ten sposób, aczkolwiek może być ona bardzo podobna do farmy Shulkercrafta, ponieważ on robił taką zwykłą, basicową farmę, która wiecie na pewno jak wygląda i ja po prostu połączyłem jakby cztery takie ekspiarki, tam farmy golda w jedno i zrobiłem taką jedną ogromną z pięcioma miejscami na spadanie, więc ogólnie mechanizm jest ten sam, no ale jakby nikt nie może mi zarzucić, że wziąłem ją skądś, bo jednak zrobiłem ją i wykonałem sam i pomysł był autorski. Także jak widzicie, 5 miejsc, do których spadają moby przygotowane. Troszeczkę sporo lejków na to poszło, nie będę ukrywał, wydaje mi się, że trochę nawet za dużo, no ale jak widzicie, zobaczcie moi kochani, po kilku dniach awczenia, mamy aktualnie dzień 165, no ponieważ nie chciałem was po prostu tym zanudzać, dlatego te wszystkie dni, które tam troszkę sobie poawczyliśmy na tym złocie, wam oczywiście uciąłem. I no i teraz zobaczcie, ile farma nam wyfarmiła przez te kilka dni. Ponad 2 staki bloków złota. Ja uważam, że jest to naprawdę świetny wynik, a tutaj jeszcze dorabiamy kolejne, no i zobaczcie, ile tego jest. Finalnie farma zarobiła nam 5 staków bloków złota. Także ja naprawdę uważam, że jest to genialny wynik. Na pewno w odcinku widzieliście, ile to trwało. Więc jak łatwo policzyć, awczyłem równe 5 dni i przez 5 dni na ekspiarce farmie, która ma 5 zlotów mobów, wydropiliśmy 5 staków bloków złota. Jak to się pięknie uzbierało. 5 dni, 5 staków bloków złota na 5 różnych wylotach mobów. Także naprawdę bardzo fajnie się to ułożyło. No ale przyznam wam szczerze, naprawdę farma jest mega wydajna, aż nawet się nie spodziewałem, że będzie aż tak. Także pięknie, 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 złota jest bardzo dużo. Teraz tylko trzeba oczywiście wziąć, iść sobie do naszych wieśniaczków, nauczyć jednego profesji, tak żeby miał jabłka. Się nie nauczył, tylko kompostownik mu postawić, żeby sobie odświeżył. Odświeżył oczywiście, ponieważ nie miał kompostownika, odświeżył swoją ofertę. Kupujemy od niego jabłuszka. No i w tym momencie jesteśmy już przygotowani na zrobienie sobie pełnych 2 staków złotych jabłek, więc no jak się na pewno domyślacie, na dłuższy czas będziemy mieli już święty spokój z jabłkami. Bardzo dobrze, bo tak jak wam pokazywałem w poprzednich odcinkach, zupka regeneracyjna jest spoko, mikstury są spoko, ale niestety się nie stakują, a jak wiecie, jabłka się stakują, więc dlatego są one po prostu najlepszym wyborem z możliwych. Okej, mamy enchant, którego potrzebowaliśmy, więc kupujemy sobie oddychanie 3 i dokładamy ostatni enchant, którego brakowało nam w naszym hełmie. Wszystko, czego potrzebowaliśmy, już mieliśmy, tylko brakowało tego jednego enchantu. Teraz zabieramy sobie mleko od naszych krówek świeżo wyhodowanych.
Oczywiście ekologicznie hodowanych, żeby nie było. No i lecimy do monumentu, który był nieopodal, ponieważ postanowiłem, że bardzo fajnie będzie zająć się pewnym projektem. Jeżeli nie w tym odcinku, to nawet w następnym, no ale do tego będziemy potrzebowali masę gąbek. I od razu, kochani, to uspokajam was, nie chodzi o osuszanie monumentu. Spokojnie, żeby nie było, bo zaraz będzie, o, znowu będzie monument osuszał, znowu będzie osuszał monument. Nie, spokojnie, nie będę żadnego monumentu osuszał, znaczy, może będę, ale na pewno nie po to zbierałem te gąbki, a w innym celu to jeszcze oczywiście zobaczycie. No i oczywiście, jak już jesteśmy w tym, to pamiętajcie, że zawsze na początek należy zabijać wszystkie Elder Guardiany, gdyż one nakładają nam ten efekt, nie wiem jak on się nazywa dokładnie, tej łyżki, która powoduje, że nie możemy kopać, tak jakby weakness, dlatego zawsze warto je zabijać jako pierwsze, a dopiero potem zabrać się za zbieranie gąbek, ponieważ jak polecicie najpierw po gąbki, to bardzo możliwe, że ten efekt dostaniecie i wtedy nie będziecie mogli po prostu nic zrobić. Także ze swojej strony bardzo polecam najpierw sobie je pozabijać. Oczywiście są one zawsze umieszczone na dwóch krańcach naszego monumentu, a jeden jest na samej górze. Zawsze ułożenie jest takie samo. Ale jednak szło to troszeczkę zbyt wolno, dlatego 168 dnia wracamy do naszej bazy szybciutko zrobić sobie enchantowaną motykę, gdyż jak widzieliście, wszystkie te gąbki zbierałem ręcznie, a niestety szło to troszeczkę za długo. No i mówię, dobra, lecę do domu, szybko sobie ogarnę motykę i wracam do kolejnych monumentów, a naokoło mojego domu, jak pamiętacie, szukałem pustyni, a podczas szukania tej pustyni latając elytrą znalazłem bardzo dużo monumentów. Było ich chyba nawet koło 10, dlatego postanowiłem, że to będzie idealny pomysł na odcinek, żeby właśnie wszystkie te 10 monumentów wyfarmić. Dlatego teraz widzicie sobie, jak jeden po drugim sobie farmię i jak zbieram sobie gąbeczki. No i dobra, 169 dzień, ostatnie zbiory, ostatni monument, czy monument, jak kto woli. Oczywiście podnosimy sobie wszystkie gąbki, które były tam na nas przygotowane. Niestety w ogóle powiem wam, że miałem ogromnego niefarta, bo jak sobie policzę wszystkie monumenty, w których byłem, to w 6 było sporo gąbek, a w 4 monumentach nie było gąbek w ogóle, ani jednej, dlatego naprawdę powiem wam, że miałem sporego niefarta. No ale finalnie i tak 4,5 staka udało nam się uzbierać. Przyznam szczerze, liczyłem na troszkę więcej, ale dobra, na razie 4,5 wystarczy. Ewentualnie, jeżeli będę musiał zbyt często chodzić i osuszać, to sobie po prostu ogarnę więcej. Tutaj, jak widzicie, wykopujemy sobie rudy diamentów, które mamy przygotowane i od razu wam powiem, że w tym odcinku to nie będą wszystkie rudy, ponieważ wpadłem na bardzo fajny pomysł, do którego diamenty mi się przydadzą, to oczywiście później zobaczycie. No ale dobra, teraz sobie oczywiście skopujemy wszystkie nasze diamenty kilofem z fortunką, przy okazji go sobie oczywiście ładując i troszkę sobie później podekspimy. No i zaraz sprawdzimy, ile tych diamentów w ogóle nam z nich wyleci. No i tak jak widzicie, 43 bloki diamentów, więc ja uważam, że jest to całkiem ładny wynik. No i dobra, teraz postanowiłem sobie, że musimy zrobić kolejny projekt, czyli przewieźć naszych wieśniaków w pewne miejsce. No ale zanim to zrobimy, potrzebujemy dużo zasilanych torów, dlatego szybko poleciałem do kopalni, zebrałem redstone'a, wracamy na górę, wszystko przygotowane, robimy zasilane tory. Tyle, ile zrobiłem, w zupełności powinno wystarczyć, chyba nawet przegrałem i zrobiłem ich trochę za dużo, ale to tam Jak to mówią, kto bogatemu zabroni? Ponieważ, jak wiecie, zrobiłem farmę złota. Farma złota ma to do siebie, że generuje ogromne ilości, no właśnie, złota, to po pierwsze, a po drugie, oczywiście mięsa zombie, które, no, niektórzy mogą wyrzucać. Ja jednak jestem człowiekiem, jak to mówią, zero waste. Tu jeszcze macie oczywiście królika albinoska, bardzo ładny. Ja jestem człowiekiem oczywiście zero waste, więc mówię sobie, nie, no gościu, musimy to wykorzystać. Dlatego oczywiście robimy sobie torowisko, przewieziemy sobie wieśniaków do naszego netheru i zrobimy sobie tam, nie wiem, stadninę dla villagerów, jakkolwiek to brzmi, w której to będziemy dzięki temu handlowali z nimi i będziemy im oddawali całe to mięso zombiaków i będziemy zarabiali ogromne ilości emeraldów. Takie było założenie. No i jak widzicie, 172 i trzeciego dnia kolejka powstała, była ona gotowa, przynajmniej wedle moich założeń, bo jak się później okaże, troszeczkę trzeba będzie jeszcze ją poprawić, ale to nieważne, każdemu błędy mogą się oczywiście zdarzyć. Bierzemy sobie czerwone pochodnie, zasilamy wszystkie tory, no i gdy wszystko mamy przygotowane, dokładamy ostatnie tory do naszej farmy villagerów, wchodzimy sobie do środka, kładziemy pierwsze wagoniki i wyruszamy z nimi zaraz w podróż. Tu jeszcze jakiś lektor po drodze, musiałem go zniszczyć. Robimy wagoniki, na razie 3, oczywiście później sobie będę robił jeszcze ich więcej. No i jedzie nasz pierwszy przodownik, uwaga moi kochani. Teraz tak, obstawiajcie, czy dojedzie. A nie, w sumie powiedziałem wam, że nie dojedzie, ale ja to jestem też mądry, nie? Powiedział widzom, że coś było nie tak w kolejce i się pyta, czy dojedzie. No, jak widzicie, niestety, nie dość, że nie dojechał, to jeszcze nam zjechał, przez co musiałem szybko ratować sytuację, dlatego stanąłem na torach, żeby go szybko ładnie odepchnąć i poleciałem szybko naprawić. Niestety on się odepchnął od moich pleców. Ogólnie powiem wam, że naprawdę miałem ogromne fanaberie z tymi wieśniakami. Troszeczkę się z nimi nabawiłem. Ja też nie do końca wiem, jak te tory działają, znaczy okej, wiem, jak one działają, ale też nie do końca wiem, jak to wszystko powinno śmigać, bo w niektórych miejscach po prostu na zakrętach chyba brakowało im rozpędu. O, zresztą jak widzicie, niby wszystko było zasilone, niby wszystkie tory były pozasilane, wszystko powinno być okej, no a jak widzieliście, nic i tak nie działało, więc musiałem kombinować, musiałem wszystko przekładać. Tutaj jeszcze ten śnieg, nie wiem, czy was też tak bardzo wkurza ten śnieg, dajcie w komentarzach znać, nie wiem, mnie tak ten śnieg denerwuje, jak w niego wchodzę. No ale dobra, nieważne, próbujemy na siłę z tym wieśniakiem, bo już tory zamieniłem jak się da. Jak widzicie, batalia trwała dalej, troszkę zrobiłem taką objazdówkę, takie trochę a la rondo zrobiłem. Zniszczyłem tam jeszcze jeden torek, żeby w końcu nie mógł się wracać. No i zobaczcie, już był progres. Był progres, ponieważ stanął pod górką. Teraz mogłem go wepchnąć i zobaczcie, pojechał, więc naprawdę jest już progres i nasz wieśniak stanął pod górką, więc nie zjeżdża, więc jest coraz, coraz, coraz to lepiej. Znowu go oczywiście tutaj podwozimy. Jeszcze raz go popchnąłem tam jeszcze chyba z 2-3 razy. No i już do końca pojechał jak należy, więc farma działa dobrze. Ale oczywiście <laughs> ja zapomniałem o tym, że jak on się odbije od obsydianu, to spadnie, nie? No właśnie, <laughs> dlatego Dzbanialdi musiał szybko pójść na górę. Zniszczyłem tory na górze, żeby on na spokojnie mógł się tam umiejscowić. No i pierwszy wieśniak przygotowany do transportu do Netheru. Jeszcze brakuje nam koło 8-9, ponieważ mniej więcej tylu chciałbym ich tam mieć. Dlatego od razu poleciałem do naszej farmy. No i jak już wiedząc, że moja kolejka działa, Poleciałem z następnym, no i z następnym, no i z następnym i cały czas po kolei tak to działało. Jeżeli was coś zdziwiło, że troszkę zbyt dużo dni minęło, to niestety, ale kolejka nie działała tak, jak miałem ochotę i nadal było coś w niej źle. Zresztą zaraz pewnie zobaczcie na jakichś przebitkach, że nadal była ona zmieniona. Musiałem robić jeszcze jakieś przebudówki, jeszcze jakieś ronda. No ale dobra, w końcu wszyscy wieśniacy na miejsce dojechali dnia 176 i zaraz będziemy się mogli zabierać za ich przetransportowanie. Tu oczywiście robimy fajerwerki, dlatego że przed nami zbliża się podróż, ponieważ zabrakło nam wieśniaków w naszej farmie. Jak chcemy zrobić sobie piękną farmę, oczywiście naszego mięska zombiaków na emeraldy, potrzebujemy więcej wieśniaków. No a do tego potrzebujemy oczywiście pszenicy i chlebka lub innej żywności. Pszenica jest dla mnie najłatwiejsza do zdobycia, dlatego jak widzieliście sobie oczywiście naprawiłem moją elytrę na mopkach. No i lecimy w poszukiwaniu wiosek w oddali od mojego domu, ponieważ na razie wszystkie wioski, w których już byłem, już są oczywiście przeze mnie splądrowane, dlatego szukałem nowych, abym mógł znowu pozbierać sobie jak najwięcej tych hejboli z pszenicą, gdyż po prostu nie chciało mi się czekać albo używać kości, żeby sobie zrobić jakąś farmę. Uznałem, że tak będzie po prostu szybciej. No aczkolwiek na pewno i tak w następnych odcinkach będę chciał zrobić sobie wszystkie farmy, czyli farmę ziemniaków, farmę marchewek, farmę pszenicy i wielu, wielu, wielu innych rzeczy w przyszłości będę chciał sobie wykonać, dlatego to, jak wiecie, będzie na następne odcinki. No i tak wioska za wioską, wioska za wioską, wszystko oczywiście było zbierane, hejboli było coraz więcej. Tu jeszcze oczywiście piękny biom Icy Spikes po drodze udało mi się znaleźć. No ale co jeszcze później znalazłem, to jeszcze oczywiście zobaczycie. Kolejne hejbole w kolejnej wiosce. Swoją drogą, kolejne hejbole, a wioska jest ładna, jak ja <clears throat> pimkole. Bardzo ładna wioska i teraz zobaczcie, co ja znalazłem. Kolejny biom Icy Spikes, który jest odcięty od normalnego świata, przy którym jest wioska. Nie wiem, czy komukolwiek z was tak to się skojarzyło, ale mnie momentalnie nabrało skojarzenie z Gry o Tron i z tego lodowego muru. Nie wiem, czy was też, ale mnie tak to miejsce urzekło. Dlatego słuchajcie, umówmy się tak, że jak będzie ta seria dobijała 500 dni, to wam udostępnię seeda. Jeżeli chcielibyście, oczywiście dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście seeda. No i umówmy się, że każda łapka w górę pod tym odcinkiem to też plus 1% do szansy na to, że wam tego seeda udostępnię. Umowa? Umowa. Dobra, dobra. 178 dzień, wracamy do naszego domu. Ja już sobie oczywiście troszkę pogadałem, wziąłem troszkę łupku, żebym miał z czego budować. Zrobiłem sobie oczywiście brewing standy, przy których nasi wieśniacy będą mogli nauczyć się profesji kapłana. No i wchodzimy do netheru i budujemy takie prowizoryczne pomieszczenia. Oczywiście później zrobimy je ładniej, prawdopodobnie może z jakiegoś kwarcu, może jakieś ładne zdobienia, ale na razie chodziło o sam fakt, żeby nasi wieśniacy po prostu tam weszli, no i powolutku uczyli się profesji. Wszystko ładnie przygotowane i zabudowane, dlatego pierwszy wieśniak trafia do swojej kajuty, czy tam nie wiem, czy tam do swojego pokoiku, kładziemy mu brewing standa i oczywiście od razu się nauczył przepięknie. Wchodzi za nami kolejny wieśniak, no i teraz będziemy sobie ich tak oczywiście umiejscawiali na swoich miejscach.
Tak, aby wszystko było przepięknie i aby wszystko ładnie działało i aby wszystko było jak najlepiej należy. Później zrobiłem delikatny błąd, bo na początku wprowadzałem ich pojedynczo, a potem postanowiłem, ej, w sumie to dlaczego nie zrobić ich wszystkich naraz? Po prostu czemu ich wszystkich naraz nie wprowadzić? To był ogromny błąd, gdyż jak kładłem Brewing Standa, to ktoś inny uczył się profesji, a nie ten wieśniak, którego chciałem, żeby się uczył i musiałem ich izolować, musiałem ich jakoś zabudowywać, żeby nie widzieli. O, zresztą tutaj teraz to widzicie na nagraniu. No ale okej, finalnie wszystko udało i finalnie wszystko mogę wam tutaj zaspoilerować, że wyszło przepięknie tak jak należy i nasi wieśniacy się wszystkiego ładnie ponauczali. No to jak widzicie, miałem właśnie z tym problem. Potem się już nauczyłem, wszystkich ładnie zakoblowywałem w swoich pokojach, żeby już nie mogli z nich uciekać, ani się oduczywać. Oczywiście półpłytki, które są bardzo ważne po to, aby nic nam się tam na górze nie respiło. Widziałem komentarz, ktoś pisał: Nitashi, nie mówi się półpłytki, tylko półbloki. Tak, wiem. To na pewno bardzo ważna informacja i na pewno gdybyś jej w komentarzu nie napisał, to prawdopodobnie moje życie byłoby beznadziejne, a teraz moje życie dzięki tobie ma sens, także bardzo ci dziękuję. No ale dobrze, koniec tych wredotek, zabieramy się za robotę, 179 dzień, jak widzicie, bierzemy całe mięso zombiaków, które było w naszej farmie, jeszcze może nie całe, ale tyle i nam się zmieściło do naszych tam shulker boxów, no i lecimy handlować z wieśniakami, tym wszystkim, ile tego mieliśmy. No i powiem wam, że naprawdę jest to mega, mega giga opłacalny biznes, bo zobaczcie, już po chwili handlowania mieliśmy dwa staki emeraldów, więc naprawdę jest to mega, mega, mega wydajna farma, no i mega się przydaje. Kolejne shulker boxy przygotowane, kolejne oczywiście już są zapełnione mięsem zombie, no i co? Jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o emeraldy, dawaj emeraldy, gościu, handlujemy sobie dalej. Jeżeli ktoś z was teraz miałby ochotę wejść w komentarz, napisać: Nitashi, ale jak ty to robisz, że tak szybko handlujesz z tymi wieśniakami, bo wiem, że większość z was pewnie to wie, ale i tak pod każdym odcinkiem mam o tym po prostu masę komentarzy, jak ja to robię, dlatego pod spodem w opisie odsyłam was do linka, będzie tam link do mojego krótkiego shortsa, poradnika, jak to robić, bo naprawdę pod każdym odcinkiem mam po prostu te pytania, dlatego dam wam takiego protipa, żebyście sobie tam wbili. Ja wiem, że większość z was o tym może wiedzieć, ale jak ktoś nie wie, zapraszam i niech sobie obejrzy. No ale teraz wracamy do naszego handlowania. Powiem wam w ogóle, że nie wiem, jak to działa i jeżeli ktoś z was wie, to będę mega wdzięczny, jeżeli mi to w komentarzu napisze, w jaki sposób działa, że ci wieśniacy raz na jakiś czas mają coś takiego, że możesz z nimi handlować, po czym jakby kończy się im oferta i po sekundzie znowu możesz z nimi handlować. Po czym znowu kończy im się oferta, mija dosłownie minuta i znowu chcą handlować. Z tymi wieśniakami miałem tak dosłownie kilka razy i jak widzicie, nie minęło dużo czasu, ponieważ minął dosłownie jeden dzień, ponieważ ja zacząłem z nimi handlować dnia 179, a skończyłem 180, czyli w ciągu jednego dnia handlowałem z nimi nawet po czterokrotnie z niektórymi.
Nie wiem, jak to działa, jeżeli ktoś z was wie, śmiało napiszcie, będę mega, mega, mega wdzięczny. To jak widzieliście, jeszcze 4 dni sobie poławczyłem, ponieważ chciałem dobić ten pełny stack bloków emeraldowych, a nawet więcej, dlatego całe mięso zombie, które nam się przez te 4 dni jeszcze zebrało, zabieramy sobie oczywiście do wieśniaków i dalej z nimi handlujemy. W ogóle powiem wam tak naprawdę, farma złota w mojej opinii tak oddaje. Nie dość, że masz złoto na UHC, które jest tak mega ważne, jest to blok, którym możesz sobie zrobić beacon, możesz sobie zrobić złote jabłka, po prostu jest to ładny blok, który również też później wykorzystamy do pewnej farmy, o której wam jeszcze nie mówiłem, czy może nie farmy, co do pewnej budowli, którą zobaczycie, którą będę chciał zrobić specjalnie dla was, kochani widzowie, ale to w przyszłości. Zresztą jeszcze w tym odcinku o tym później wspomnę, ale ogólnie ta farma tak stonksuje, bo nie dość, że masz pełno golda, to jeszcze masz pełno mięsa, które handlujesz z wieśniakami, masz bardzo dużo expa i emeraldów. No ale dobra, tutaj w międzyczasie, jak widzieliście, było troszkę nudów, więc szybko wam skipnę to, co się stało, czyli oczywiście oswojenie konia, dla którego jeszcze w magazynku mieliśmy zbroję. Skoro już nam się zrespił na naszej posesji, no to dlaczego by sobie go nie oswoić? No i tak powstał Pimpek, także pozdrówcie Pimpka w komentarzach. Jeżeli teraz do tego momentu odcinka dotrwaliście i teraz to obejrzeliście, to napiszcie Pimpek serduszko, a ja postaram też wam się przypiąć serduszko. No i półtora staka jabłek, jak widzicie, stak bloków złota w rezerwie. Mamy bloki na beacon, wszystko przygotowane. Dzień 186, schodzimy sobie do podziemi. Celem tego było to, aby wykopać jak najwięcej diamentów, ponieważ tak jak wam powiedziałem, mam w głowie pewien projekt, który chciałbym dla was wykonać. A aby ten projekt wykonać, będę potrzebował bardzo dużo diamentów, ale jako że w tamtym odcinku już diamenty kopaliśmy, to w tym wam tego ukrócę, bo uwierzcie mi, nie chcielibyście tego oglądać. Dlatego jak widzieliście, beacon postawiony, odpalony, tutaj kilka diamentów wam pokażę, jak wykopywałem, ale ogólnie zaraz sobie to skipniemy i zobaczymy się, jak już chyba w dniu 193 wszystko sobie tam pięknie wykopię. No ale tutaj, żeby nie było, pokazuję wam te pierwsze rudy, które udało mi się znaleźć, ale ogólnie powiem wam, że na wszystkich poradnikach, które widziałem, ludzie polecają kopać na poziomie 58 i ja wam powiem, kochani widzowie, że od siebie też wam mega polecam. O ile zawsze tu w ogóle patrzcie, jaką znalazłem rudę. Ruda 10 diamentów. Też w ogóle to było, czy ona miała więcej? Poczekaj, 10, czy ona miała więcej? 12 ona miała. 14 diamentów. Ruda 14 diamentów. Nie wiem, czy komuś kiedyś z was tak się zdarzyło, ale no, w moim przypadku była to chyba największa ruda, jaką do tej pory udało mi się znaleźć. No i w ten sposób już uzbierałem sobie prawie pierwszy stack rud. No i tutaj, tak jak wam powiedziałem, tak też zrobiłem. Widzimy się dnia 193, gdy już wykopałem bardzo dużo łup i przy okazji sobie go poodkładałem, bo jak wiecie, ja ogólnie bardzo przepadam za tym blokiem. Jest on moim zdaniem najpiękniejszym blokiem do budowania, a w przyszłości będę chciał zbudować wielki zamek, więc każdy łupek, który wydobywam, po prostu od razu sobie zbieram. No a tutaj widzicie nasze zbiory diamentów. Będę wam pokazywał co 10, ile nam mniej więcej leci. No ale jeszcze zanim to, chciałem wam dokończyć temat kopania diamentów. Oglądałem bardzo dużo poradników na YouTubie odnośnie kopania diamentów. Na tą chwilę nie ma jeszcze żadnego glitcha z lapisem, ani z gliną pod bagnem. Żadnego glitcha jeszcze nie ma odnośnie tego, w jaki sposób można kopać diamenty łatwiej i przyjemniej.
Dlatego powiem wam szczerze, że na tą chwilę polecam wam naprawdę mega serdecznie kopanie diaksów po prostu na poziomie minus 58. Moim zdaniem jest najlepszy, bo jak widzicie, mnie w przeciągu chyba 6 lub 7 dni udało się wykopać ponad 1,5 staka bloków diamentów. Prawdopodobnie na normalnym 1.17 z beaconem wykopałbym może i więcej, ale i tak było to bardzo fajne. No i same te rudy po 14 sztuk, jak widzieliście, no mega, mega, mega satysfakcjonujące. No i dobra, dnia 194 postanowiłem sobie, że idealnym momentem teraz będzie to, aby po prostu posprzątać to, co nabroiliśmy, dlatego całą tą naszą instalację do góry sobie zniszczyłem, tą torowiska, chyba nie całą, tylko połowę, ale nieważne. No i zabrałem się za budowę pewnej struktury, która będzie nam przydatna i poza tym będzie bardzo ładnie wyglądała. Jest to jedna z dwóch struktur, które w tym odcinku jeszcze zbudujemy, gdyż, tak jak wam powiedziałem, diamenty były nam potrzebne. No ale do czego? Jeżeli ktoś z was kiedykolwiek w życiu oglądał mój content na serwerze Kwadratowej Masakry, to niech teraz napisze komentarz. Jak pamiętacie, na pierwszym sezonie miałem tam lotnisko z diamentów i tutaj również zrobiłem sobie lotnisko z diamentów, gdzie zamiast literki H jest literka E, jak Elytra, oczywiście Elytra, ponieważ jest to nasze lotnisko do lądowania elytrą. Takie sobie zrobiłem, tak ma być i wara mi od tego i mi się podoba. Wam nie musi, ale mam nadzieję, że wam też się podoba taki fajny zamysł na fajne wykorzystanie właśnie tych oto diamentów. No ale teraz zabieramy się do czegoś dla mnie osobiście najważniejszego. I teraz delikatne wprowadzenie. Jak wiecie, ja kocham tworzyć dla was filmy, a wy prawdopodobnie kochacie je oglądać, dlatego postanowiłem sobie, że idealnym momentem i idealnym pomysłem na to, aby to uczcić, będzie zapisywanie ników moich ostatnich 28 subskrybentów oraz moich ostatnich 12 patronów na YouTubie i co odcinek te tabliczki będziemy sobie zmieniali. Dlatego, mój drogi przyjacielu, jeżeli teraz to oglądasz, zostaw suba na kanale, a w następnym odcinku bardzo możliwe, że na tej tabliczce czerwonej się pojawisz. Jeżeli zaś chciałbyś się pojawić na tabliczce niebieskiej, czyli diamentowej, to musisz sobie zakupić patrona na moim kanale, czyli tą opcję wspierania. Nie jest ona droga, a i tak sporo osób mnie wspiera, to co oczywiście ogromne serduszko dla was, bo każde wsparcie dla was to jakiś pieniążek dla mnie, za to, że wykonuję dla was taką robotę, mam nadzieję, że dobrą. Dlatego jeszcze raz bardzo wam dziękuję za wasze subskrypcje i za wasze wsparcie. No i gdyby ktoś z was chciał się znaleźć na tablicy niebieskiej albo czerwonej, no to już oczywiście wiecie, co robić. No ale dobra, zabieramy się za kolejne projekty, ponieważ to jeszcze nie koniec odcinka, mamy jeszcze, gościu, 4 dni. Dlatego oczywiście poleciałem sobie zrobić te 4 łopaty. Finalnie zrobiłem 4, ponieważ będę sobie oczywiście łączył. Kupiłem 2 mendingi, aby zrobić sobie kolejne dwie perfekcyjne łopaty. Łączymy sobie wszystko, oczywiście tu jeszcze delikatne deenchantowanie, bo niektóre nam nie weszły tak, jak chcieliśmy. Weszły dwie takie, jak chcieliśmy, weszła trzecia taka, jak chcieliśmy i weszła czwarta, więc wszystko idealnie. Łączymy sobie, dokładamy mendingi, no i mamy gotowe 3 perfekcyjne łopaty, które będą nam potrzebne do wykopania dużej ilości piasku na kolejne projekty. Pamiętacie, jak mówiłem wam o gąbkach, że nam się przydadzą?
Właśnie do tego projektu będą nam potrzebne. Co prawda to już w następnym odcinku, ale tutaj jeszcze nie koniec. Teraz naprawiamy sobie naszą elytrę i cały set. No i dnia 196 o godzinie 15:03 postawiłem sobie shulkery na największej pustyni, jaką udało mi się znaleźć naokoło mojego domu. Nie wiem, jak to się stało, kochanie, ale sprawdziłem 5000 kratek dookoła mojej bazy i nigdzie nie mam pustyni. Nie wiem, muszę kopać piach po jakichś plażach, także proszę F dla mnie w komentarzach. Aha. Muszę kopać po plażach, więc proszę w komentarzach. Widzicie? Warto walnąć suba na tym kanale, bo nie dość, że fajny ziomek, fajne odcinki nagrywa, to jeszcze dla was rymuje w ogóle. Co za ziomek. No, także polecam bardzo serdecznie, widzowie, super jesteście. Piasek jest kopany, oczywiście jak była noc, latałem do domku. Wiem, ktoś teraz może powiedzieć, po co latałeś, trzeba było kopać, w końcu to jest ultra hardcore, ale słuchajcie, naprawdę, kto nie był w nocy na pustyni, ten nie wie, jak to jest, ale kto był, niech w komentarzu napisze, bo na pewno potwierdzi moje zdanie, że naprawdę w nocy na pustyni dzieją się rzeczy niestworzone, dlatego po prostu lepiej z niej uciekać. No i dnia 199, gdy już wszystko było zebrane i gdy już cały piasek, który był nam potrzebny, zebraliśmy, udaliśmy się na kordy wejścia do endu. No i jak widzicie, będziemy sobie to oczywiście osuszali i wszystko mamy powytyczane. No ale co? Dzień 200 dobił, więc to będzie w tym odcinku wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, łapkujcie odcinki, subskrybujcie kanał i pamiętajcie o wspieraniu, abyście mogli trafić na naszą tabliczkę w naszej wiosce. Wielkie dzięki, trzymajcie się, siema!